Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Wczoraj mówiąc, że mogę nie dojechać na czas, chyba sobie wykrakałem. No, Kraków chyba zmarł komunikacyjnie po tych opadach śniegu ostatnich. Ale jestem troszkę później, ale transmisja się odbywa, jak widzicie. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Was znowu ostrzec co do kupowania wyrobów ze złota, które nie są ocechowane państwowymi cechami probierczymi. Robię to właściwie na Waszą prośbę. Dość kilka osób pisało do mnie o dramie internetowej, która odbyła się znaczy w Nowym Jorku zasadniczo. Dziwię się, że tam, dziwię się, że tak jest. Zaraz Wam pokażę. To jest kanał Tracks New York i tutaj mamy takie nagranie.
Where's my money? Motherfucker! Where's my money?
I no i tak to sobie wyglądało. Oni tam w końcu się pobili dość poważnie. Także ten człowiek poszkodowany niby w całej tej aferze wylądował w karetce. Tam go przyduszono jego łańcuchem złotym, który miał na szyi. Do tego na koniec okazało się, przynajmniej CNN albo Fox News, to już tego już nie pamiętam, poinformowała, że ten człowiek, który oszukał na sprzedaży złota, został aresztowany przez służby federalne właśnie pod zarzutem oszustwa. O co chodziło? Chodziło o to, że jeden ze złotników w Nowym Jorku, ten, który tak głośno krzyczał i domagał się pieniędzy, sprzedał bransoletę za kilkanaście tysięcy dolarów, a powyżej 20 tysięcy dolarów z tego co pamiętam, bransoletę ze złota 14-karatową, oznaczoną jako 14-karatowa i kameryzowaną diamentami. No i po jakimś czasie klient do niego przyszedł z wyceną od niezależnego wyceniacza i z dokumentami, z których wynikało, że ta bransoleta nie jest wykonana ze złota 14-karatowego, tylko próba jest znacznie niższa, znacznie odbiega od tego, co zostało zadeklarowane na bransolecie. No i on pierwsze co zrobił, to oddał klientowi pieniądze. No a potem udał się właśnie nakręcić tą awanturę, którą widać. Słuchajcie, Jeżeli chodzi o amerykański rynek, to zasadniczo jest standard. Dlatego dziwię się, że taką aferę nakręcono w Nowym Jorku, bo oni powinni po prostu zdawać sobie sprawę z tego, że większość biżuterii sprzedawana na tamtym Jorku, to jest na tamtym rynku, generalnie amerykańskim, kanadyjskim, na tych wszystkich rynkach, na których nie ma prawa probierczego, złoto jest zwykle sprzedawane właśnie w taki sposób, że to są oszustwa. To złoto nie trzyma próby. Co więcej, zgodnie z prawem, jeżeli złoto nie trzyma próby, to w pewnych zakresach tam obowiązuje tolerancja ujemna, więc można zgodnie z prawem napisać, że to jest 14-karatowe złoto, pomimo że to 14-karatowym złotem nie jest i pomimo, że gdybyście taki wyrób przywieźli do Polski i ocechowali go tutaj w Polsce, to okazałoby się, że mamy 12-karatowe złoto, a nie 14-karatowe. Pomimo, że zgodnie z amerykańskimi przepisami producent mógł przysłać, znaczy mógł to oznaczyć jako złoto próby 14-karatowej. Już Wam to wszystko wytłumaczę dokładnie. Na początek pokażę bransoletę. O, taka sobie tenisówka. I właśnie tutaj zilustruję Wam zaraz dokładnie ten problem. Momencik, tylko muszę, ja sobie tutaj usiłuję Wam to pokazać pod mikroskopem. Tutaj zaczyna mi coś już być widać. No i popatrzmy, tutaj mamy taką deklarację. Deklarację, która jest, spróbuję ją jeszcze jakoś lepiej pokazać. W tej chwili widać najlepiej. 750, tak? Czyli mamy na bransoletce po prostu mamy napis 750. No i teraz Wam pokażę, że ten napis znaczy nic. Kompletnie nic. To jest po prostu napis i nic ponad to. Do tego musimy sobie oczywiście wziąć i użyć spektrometru. Muszę się przenieść na inne stanowisko. Już Wam przełączam obraz tak, żeby było cokolwiek widać.
Mam tu wszystko w rozsypce, bo tak jak Wam mówiłem, przyjechałem na spóźnieniu, więc tylko zdążyłem włączyć komputery i już zaczynałem transmisję. Ale mam nadzieję, że opanuję sytuację. No i procedura, którą znacie, już od wiele razy Wam pokazywałem. Tutaj sobie ustawiamy, żeby zbadać ten stop. Co to za stop. No i można uruchomić spektrometr. To będzie trwało chwilę. No, on będzie rysował. No, nawet ładnie to idzie, więc troszkę powiększę Wam obraz, żeby było to lepiej widać. I zaraz zobaczymy, jaki jest wynik pomiarów. No właściwie nic tu nie mam co do mówienia w tym momencie, dlatego troszkę cisza. Sięgnąłem po książkę, żeby Wam pokazać, żeby Wam przeczytać, jak to wygląda i opowiedzieć jeszcze o innych rzeczach. Na razie zobaczmy sobie, jaka tutaj zawartość tego złota się okaże. Ale badałem to wcześniej, badałem to już wczoraj po południu i nie było najlepiej. 17,38, słuchajcie, 200, 724. 724 próba, słuchajcie, to jest oszukiwane, po prostu zwyczajnie oszukiwany obiekt. Oznaczony jest jako 750, nie ma cech probierczych. Poczekajcie jeszcze tylko, wyjmiemy go sobie z urządzenia. Czyli widzicie, niby fajnie to wygląda, niby 18 karatów, jeżeli zapłacimy jak za 18 karatów, to przepłacimy. Bo gdybym teraz to zaniósł do urzędu probierczego, tutaj dwa domy dalej, oni by to zbadali. Zapewne wyszłyby im inne wyniki, dlatego że co badanie to wychodzi inny wynik, tak to niestety działa.
Ale tak czy inaczej na pewno nie wyszedłby wynik 850. Ten spektrometr ma błąd pomiarowy na poziomie plus minus 3 punkty, więc tutaj nie ma możliwości, żeby ten wynik był takim wynikiem, który by zaakceptował Urząd Probierczy, nawet mając na uwadze to, że oni mogli po prostu wykonać inaczej oznaczenie i powiedzmy te 3 punkty mieć na przykład więcej, wynik większy, wyższy o 3 punkty. No i to jest dość poważny problem, no bo ktoś, kto za to zapłacił jak za 18, a kupił 14, no to jest generalnie stratny. Na dobrą sprawę w tym momencie również nie opłaca się tego, gdyby to zostało ocechowane, to nie opłacałoby się tego sprzedawać na złom, tylko trzeba by to najpierw przetopić. Bo po przetopieniu w sprzedaży w wyspecjalizowanym punkcie skupu zapłacono by za te 720 punktów tam z groszami, a jeżeli by się to zaniosło po prostu do skupu po cechowaniu, to zapłacono by za to jak za 585, czyli dość spora strata. O tym trzeba pamiętać. No i teraz mam tutaj książkę z taką oto tabelą. Słuchajcie, i to jest tabela, która mówi o tym, jakie są tolerancje w Stanach Zjednoczonych i jakie były. Ponieważ parę dni temu sprawdzałem komuś próbę zegarka. Ktoś przyniósł mi piękny zegarek z fantastycznym mechanizmem. Mechanizm wykonany, <coughs> przepraszam was, mechanizm wykonany w Londynie, rewelacyjny, z wieloma komplikacjami, z minutowym repetierem i ze skaczącą sekundą, ze stoperem, z moonfazą. Generalnie czego tam nie było w tym zegarku. To był zegarek kieszonkowy, zegarek z przełomu wieków, oczywiście XIX i XX. No i nie miał cech probierczych. Miał tylko oznaczenie 18K. No i sytuacja była podobna. Też w okolicach 20, 20, 21, 721, 722. Tak mniej więcej to wychodziło. Słuchajcie, i wtedy, powiedzmy na przełomie wieków, wprowadzono w Stanach Zjednoczonych, dokładnie w 1906 roku, Gold Act, i to jest ten starszy Gold Act, który mówił, że jest dopuszczalna negatywna tolerancja, czyli ujemna tolerancja, pół karata. Pół karata. Czyli akurat powinno, gdyby ktoś zrobił stop na poziomie 730, tam niecałe, tam 729, trzeba by to przeliczyć, to wtedy ten wyrób można by było oznaczyć cechą 18 karatów. Więc kupując dawną biżuterię ze Stanów Zjednoczonych, możecie się spodziewać, że to, co kupujecie oznaczone jako 14 karatów, to jest tak naprawdę 13,5 karata, bo każdy złotnik zna się na ekonomii i wie, że jeżeli da klientowi mniej o pół karata złota w stopie, z którego wykona obiekt, to on te pół karata złota sobie zostawi w kieszeni, a skasuje klienta jak za pół karata więcej. Więc to jest taki przejaw bardzo niezdrowej konkurencji, który na tamtych rynkach jest standardem i to już od dawna. No i teraz tak, na przykład przykłady do tego złotego prawa, tego Gold Act. Powiedzmy, jeżeli mamy 750 próbę złota, to wtedy, czyli napis mamy 750, to wtedy zawartość złota nie może być niższa niż 729,2 punktu albo 2,08% poniżej tej próby 750. Natomiast jeżeli jest oznaczone, tak, jeżeli wyrób jest oznaczony 18K, to znaczy, że zawartość złota musi być minimalnie 17 karatów. I dalej w 1981 roku ten akt został zamieniony przez kolejny akt prawny, taki, który zezwala na 3 punkty tolerancji. Na 3 punkty tolerancji ujemnej. Czyli jeżeli mamy złoto próby 582, to złotnik w Stanach Zjednoczonych może oznaczyć go zgodnie z prawem cechą 585, mimo że to nie jest 582. Popatrzcie, jeżeli ja bym badał taki obiekt, mając urządzenie, które bada plus minus 3, więc jestem w stanie, załóżmy, że badam go idealnie, dokładnie. Zbadałem taki obiekt, wychodzi, że ma 582. Ja klientowi mówię, że brakuje. No i teraz pytanie jest tak, czy to jest tolerancja urządzenia, czy po prostu jest 585, a moje urządzenie pokazało 582, bo tak wyszedł pomiar zgodnie z tolerancją, Czy też jest zaniżone i co powie o tym Urząd Probierczy? No właśnie nie wiadomo. Dopóki nie pójdzie się do Urzędu Probierczego, dopóki tego się nie sprawdzi w Urzędzie Probierczym i nie ocechuje takiego wyrobu, to nie wiadomo. Ale jeżeli tam jest 582, to możecie mieć pewność, że Urząd Probierczy ocechuje to cechą dla złota czwartej próby, czyli to będzie dwunastka, a nie czternastka. Pomimo to, że w Stanach Zjednoczonych zgodnie z prawem mogło to zostać oznaczone jako złoto próby, jako złoto próby 14-karatowej. Tak to mniej więcej wygląda w Stanach Zjednoczonych. Z tego robią się różnego rodzaju problemy, właśnie chociażby takie jak tutaj. Pokazywałem Wam standard, który był na tamtym rynku. Póki platyna była droższa od złota, wtedy rodowano części wyrobów, pokrywano rodem i pisano na wyrobie, odciskano taki znacznik, że wyrób jest z platyny, po to, żeby podnieść jego wartość, no bo jak jest platyna, platyna jest droga, więc można taki obiekt sprzedawać drożej. I w tym momencie też sprowadzając taką biżuterię z początku lat 2000, znaczy z początku wieku generalnie, wtedy kiedy właśnie platyna była droższa, no to się nagle okazuje, że mamy wyroby złote, które udają, że są wyrobami platynowymi. Proszę na to zwracać uwagę przy zakupach. Pamiętajcie, że probiernictwo jest po to, żeby było lepiej, żeby było lepiej konsumentom, żeby chronić rynek. Jak widać po tym, co się stało w Nowym Jorku, po tym, co zostało tak rozreklamowane na cały świat, jak to złotnicy oszukują w Nowym Jorku na złocie, widać, że brak probiernictwa jest problemem, że brak obowiązku probierczego jest problemem dla rynku i to dużym problemem dla rynku. Zresztą widać to też dokładnie, co się dzieje na przykład na rynku z biżuterią pochodzącą z Turcji, która też generalnie tam nie ma prawa probierczego i też brakuje zawsze, praktycznie zawsze, jeżeli coś jest nieocechowane, to zawsze brakuje jakiejś ilości złota w tym stopie, no bo na tym można łatwo zarobić. Na tym po prostu można łatwo zarobić. To jest oszczędność dla złotnika. Złotnik sprzedaje, wytwórnia sprzedaje, klient się cieszy, bo ma napisane 14 karatów, no a potem się zaczynają problemy właśnie, jak trzeba to ocechować. Zobaczymy, co z tego wyniknie, czy to będzie tylko kolejna awantura internetowa, czy może ktoś się stuknie w głowę i stwierdzi, no, że tego handlu to nie można tak na żywioł puszczać i po prostu pozwalać złotnikom wypisywać cokolwiek na obiektach, które wykonają.
Tylko że trzeba by zorganizować urzędy probiercze, które będą sprawdzać to złoto, czy też po prostu właśnie to tak politycy będą stwierdzą, że to nie ma znaczenia, ludzie sobie między sobą sami będą się sądzić w sądach, tylko zwróćcie uwagę, że mało który użytkownik, który kupuje jakiś wyrób po to, żeby założyć go na rękę, czy generalnie założyć na siebie jakąś biżuterię, mało kto pierwsze co leci do osoby, która wycenia, po to, żeby sprawdzić, jaka jest zawartość złota w stopie. Większość ludzi po prostu kupuje biżuterię, zakłada ją na siebie i się nią cieszy. Wierzy, że ma 14 karatów i większość ludzi w ogóle nie dowiedziała się zapewne nigdy, znaczy bo nie dowie się nigdy, że zostali kiedyś oszukani. Bo oni po prostu mają złote wyroby, złotą biżuterię, kupili to kiedyś. Jak nawet przyjdzie jakaś potrzeba, że chcą to sprzedać, no to sprzedadzą, zapłacą im za to tam odpowiednio. Oni też się nie do końca znają, nie wiedzą, ile powinno się im zapłacić. W związku z tym większość ludzi nawet nie skieruje się do sądu i nieuczciwi złotnicy to wykorzystują. Oni po prostu zaniżają tą próbę i to znacznie. Ja już widziałem takie wyroby, które miały napisane, że są 18-karatowe, natomiast złoto w wyrobie nie trzymało próby 10 karatów. 10 karatów, które jest standardową zawartością złota na rynku w Stanach Zjednoczonych. Więc to nawet była 9-karatowe złoto w rozumieniu naszego Urzędu Probierczego, Polskiego Urzędu Probierczego, to byłoby oznaczone złoto jako 9-karatowe, a tam było oznaczenie 18. Wyobraźcie sobie, jak klient został oszukany zasadniczo więcej niż dwukrotnie. Zapłacił dwa razy, jeżeli zapłacił dwa razy za dużo, niż warte było to złoto, to jemu się wydawało, że i tak kupił tanio, dlatego że to było tańsze niż mogło być dużo tańsze niż osiemnastka, taka uczciwie wykonana osiemnastka. No i to tyle tytułem takich ostrzeżeń albo przestrzeżeń. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie je na czacie. Ja już sobie przejdę do studio.